Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dziś, czyli 3 maja, święto Konstytucji, dzień największej hipokryzji wśród polityków, bo to właśnie politycy każdego dnia, 365 dni w roku łamią konstytucję. A najbardziej łamią tę konstytucję ci, którzy jeszcze kilka lat temu, kiedy jeszcze nie byli u władzy, płakali jak beksy.
Czytam ją codziennie i chciałbym kiedyś zrobić Polskę, która będzie właśnie taka. Jak będzie trzeba, to wszystko oddam, żeby właśnie taka była. Trzymajcie się ciepło.
To właśnie ci, którzy dzisiaj rządzą. Ten gościu dziś jest marszałkiem Sejmu, jest drugą osobą w państwie, jest zastępcą prezydenta. I ten, który płakał, ten, który tak się kajał, jaki to on będzie cudowny, jak on będzie miał możliwość rządzenia. Ty, człowieku, dzisiaj rządzisz, jesteś w tym rządzie, tworzysz część tej ekipy, tego rządu. Czysta, moi drodzy, hipokryzja. Wszyscy oni, tak jak tutaj siedzą, to są osoby, które obecnie rządzą. I to nie mówię dlatego, że nie jestem ich wyborcą. Nawet gdybym był ich wyborcą, to też bym to powiedział, to też bym to widział. Oni każdego dnia łamią konstytucję. Nawet pan Długopis dzisiaj ich genialnie podsumował. Nie żebym był miłośnikiem pana Długopisa, ja już się cieszę, że on już kończy prezydenturę, będę miał święty spokój, ale no nawet on, nawet on.
Kiedy ostatecznie cynicznie się śmiejąc łamie ustawy, a tym samym łamie konstytucję, jej artykuł 7 i wiele innych jej zasad. Konstytucję, która jak kiedyś słusznie, dokładnie w rocznicę dzisiejszego dnia przed laty powiedział prezydent Lech Kaczyński, należy interpretować i czytać tak, jak ją napisano. Mówię to jako prawnik i mówię to jako prezydent Rzeczypospolitej. Wiecie Państwo, dlaczego należy ją czytać tak, jak ją napisano? Ponieważ to Państwo, moi rodacy, zgodziliście się na tą konstytucję w referendum, czytając ją tak, jak ją napisano, bo w swojej większości nie jesteście Państwo ekspertami od interpretacji prawniczej. Nie jesteście Państwo ekspertami od rozumowania prawniczego. I jest wielkim oszustwem ustrojowym wyciąganie z treści konstytucji tego, czego nigdy w niej nie zapisano.
Ja proponuję, żeby oni wszyscy w dniu 3 maja zawsze milczeli, żeby nie udzielali się w żadnych mediach, w żadnych telewizjach, w żadnych telewizorach, dosłownie nigdzie. Bo ja jako obywatel naprawdę czuję, że konstytucja jest łamana każdego dnia. I to nie w jakimś sądownictwie, to też jest ważne. To też jest ważne, to jest bardzo ważna kwestia naszego życia. Ale dla nas bardziej liczy się na przykład wolność słowa, wolność przekonań, równość, a nie, że jednych traktuje się lepiej, a drugich traktuje się gorzej. I dla nas zwykłych ludzi to jest ważniejsze. Dla nas nie jest aż tak ważne to, co oni robią z sądami, choć jest to istotne. Dla każdego przeciętnego wyborcy liczy się to, co on ma na co dzień, to, z czym on ma do czynienia. Czyli do czynienia ja mam z tym, że dzień w dzień straszą ludzi, dzień w dzień mówią, grożą, że tak nie wolno, że nie wolno, że nie wolno tego mówić, że nie wolno tamtego mówić. Cały czas codziennie widzę, jak jedna grupa jest faworyzowana, a druga grupa jest poniewierana. I to tylko dlatego, że mają inne przekonania. Czy to nie jest sprzeczne z konstytucją? Wydaje mi się, że jest to sprzeczne, że ci, co najwięcej mówią, ci, co najwięcej o tej konstytucji mówią, no przecież wy przed objęciem władzy Wałęsa miał na koszulce konstytucja, wy nie macie zielonego pojęcia, czym jest konstytucja, jak ważna ona jest dla narodu. To nie jest coś, czym można sobie wycierać podłogę, kiedy się rządzi. To jest coś, co zostało stworzone dla obywateli. To obywatele mają przywileje z niej. To obywatele w największej mierze mają i muszą i powinni z niej korzystać. W konstytucji jest zawarte to, co najważniejsze, wolność słowa. Jest napisane jak byk. A dochodzimy do tego, że nie można mówić tego, że nie można powiedzieć tamtego i to nie dlatego, że ktoś ma ochotę kogoś obrazić, absolutnie nie. Po prostu są tematy, o których nie wolno mówić. Czy to jest konstytucja? Nie, to jest złamanie konstytucji. Wy rzezimieszki. Każdego dnia. Ile jeszcze? Za rok to samo. Będzie świętowanie, czy to tamten rząd, czy ten, no wszyscy, moi drodzy, oni cały czas łamią konstytucję. A ci teraz to jeszcze bardziej. No to, co się teraz robi, to jest mało powiedziane łamanie konstytucji, to jest poniewieranie konstytucją, bo przecież no widzimy to każdego dnia. Jeśli wy się z czymś nie zgadzacie, to po prostu dajcie się komuś wypowiedzieć i zróbcie to w sposób cywilizowany, a nie jak to teraz robicie. Zamykacie ludzi, zamykacie im usta, poniewieracie nimi, jednych traktujecie dobrze, drugich źle. To tak jakbyście mieli na przykład trójkę dzieci i jedno byście traktowali wspaniale, drugie tak sobie, a trzecie byle jak. Czy to jest normalne? Czy to jest dobry ojciec? Czy to jest normalny ojciec? Czy to jest dobra i normalna matka? Nie. To nie jest dobra i normalna matka. To nie są dobrzy rodzice. Kiedy jednych się traktuje tak, a innych tak. Całe społeczeństwo, wszyscy wyborcy, 38 milionów ludzi powinni się traktować identycznie. Nieważne, czy ktoś jest z tej partii, czy ktoś jest z tamtej partii, nieważne, to nie jest istotne.
A teraz ja, osoba, która na przykład inaczej patrzy na ten świat, jestem dyskryminowany, no we własnym kraju. Tylko dlatego, że patrzę inaczej na świat. Tylko dlatego, że mam inne upodobania polityczne. Tylko dlatego. Tylko dlatego. Nie dlatego, że nazywam się tak i tak, że wyglądam tak i tak, tylko dlatego, że mam inne przekonania życiowe. Więc dość tej hipokryzji, dość tej obłudy, dość tych kłamstw. Bądźcie normalni. Jeśli chcecie rządzić normalnie, to bądźcie sobą, bądźcie prawdziwi. Lepiej powiedzieć złą prawdę, ale powiedzieć niż jakieś słodkie kłamstwo. No chyba że ktoś woli słuchać słodkich kłamstw. No są tacy ludzie w Polsce, wyborcy, którzy lubią słuchać słodkich kłamstw, dla których słodkie kłamstwa są fajne. Oni się tym karmią. Oni mogą podreperować swoje ego, swoje frustracje, wyleczyć tym, że jak to niektórzy mówią, pan premier. Ja wiem, to taki szacunek, no ale na litość boską, pan premier. Można powiedzieć premier, pan premier, no to są tacy wielbiciele. Nie? To tak przy stole gdzieś tam, przy bilardzie, pan premier. No gdyby to jeszcze był jakiś taki fajny premier, to okej, no ale jak ja widzę to, co widzę, jak ktoś mówi pan premier, to musi być ewidentnie fanatyk. I nawet takie piękne święto, no taki fajny dzień, majówka, 1 maja, 2 maja, święto flagi, no choć teraz <laughs> 2 maja to też inne flagi wisiały, powiewały, ale to już tak na marginesie. No i 3 maja konstytucja, coś najważniejszego, coś co my jako jedni z pierwszych zrobiliśmy. Inni się wzorowali. I teraz ci pionierzy, czyli Polska, która to zapoczątkowała, regularnie każdego dnia łamie przepisy, łamie konstytucję, łamie jej zapisy. Poczytajcie, zobaczcie, co tam jest zapisane. To się nijak ma do tego, co dziś mamy na ulicach, co mamy w internecie, co mamy w telewizji, gdzie tak naprawdę nawet partie, które mają inne zdanie, są dyskryminowane. Nawet w debatach ludzie są dyskryminowani. Nie są zapraszani, są gorsi. Jedni są lepsi, drudzy są gorsi. To nie jest normalne. Napiszcie, moi drodzy, co o tym sądzicie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się bardzo cieplutko i pamiętajcie, nigdy nie ufajcie politykom. No politycy to kurczę, no to naprawdę na palcach jednej ręki można wymienić takich dzisiaj spośród tych ponad 400, którzy mają w sercu konstytucję. Są tacy, jest ich bardzo mało, ale są. Cała reszta to jedno i to samo. Trzymajcie się, pozdrawiam, piszcie komentarze i do usłyszenia, cześć, pa pa.